Ostatnie lata dla rolników nie należą do najłatwiejszych. Gospodarze mierzą się nie tylko ze wzrostem cen, ale także z gospodarczymi skutkami pandemii. Dokładając do tego wojnę za naszą wschodnią granicą, wszystko to wpływa na rentowność gospodarstw. Postanowiliśmy zapytać rolników, jaki ich zdaniem będzie dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Ten rok tak naprawdę się dopiero, mamy go od trzech dni, dopiero się zaczął. To jest tak naprawdę jedna <laughs> wielka niewiadoma, bo nikt tego nie wie, co może być, jak to będzie się przedstawiało. Ale na dzień dzisiejszy patrząc, no to nie będzie kolorowo, patrząc nawet na produkty, które w rolnictwie stosujemy, nawozy, środki ochrony roślin, paliwo. E, wszystko jest tak drogie, że jeśli te nasze produkty takie jak rzepak, pszenica nie podrożeją tak jak oni obiecali, e, żebyśmy trzymali to zboże, bo ono będzie droższe, no to myślę, że może być ciężko. Niby obiecali nam, że te zboża z Ukrainy będą w mniejszym stopniu napływały do Polski niż teraz napływają, bo to jest jednak bardzo duży czynnik, który wpływa na to, że nasze produkty są tanie. Ale myślę, że trzeba mieć nadzieję i że będzie dobrze, ale jak to będzie, to się tak naprawdę wszystko okaże. Ale na dzień dzisiejszy nie jest sytuacja łatwa, tak jak się to wszystkim wydaje.
No ale no co, no chcielibyśmy, żeby było jak najlepiej, chcielibyśmy, żeby były równomierne opady przez, przez cały rok, żeby, żeby nie było suszy, żeby znowu nie, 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 nie zalewało nam pól. No chcielibyśmy, żeby nam ceny wróciły, te, które były, były w żniwa, żeby, żeby no, nie spadały te, te ceny jednak, bo spadają cały czas ceny zbóż, ceny rzepaku, ceny kukurydzy. No i żeby ten nawóz nie kosztował po, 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 po te trzy sześćset, jak jest dzisiaj, tylko no, chociaż te, te dwa sześćset, no bo to jest, to jest całkiem inna kalkulacja. No w czym jest problem? No dzisiaj to jeszcze u nas się wszystko zazębia, no bo żeśmy pszenicę sprzedali drogo, yy, czy, czy kukurydzę drogo, kupujemy nawóz też odpowiednio do tych, do tych yy, cen, ale może stać się taki problem, że przyjdzie u nas susza, a koszty, które są w gospodarstwie, są bardzo duże. I może być tak, że narobimy dużo kosztów, a nie wyciągniemy z tego pola zysku. I wtedy się zacznie robić problem.
Spodziewamy się takiej pewnej stagnacji w zakupach, bo niepewność jest tak duża, że trzeba po prostu e, wszelkie zakupy będzie po prostu mocno przyhamować albo zastanowić się i kupować tylko to, co jest bardzo, bardzo niezbędne. A więc e, czas na nowe technologie, na nowe wyzwania, które niesie Polski Ład, e, że należałoby to produkować jeszcze bardziej wydajnie, e, bardziej ekonomicznie. No być może trzeba będzie to w samej produkcji tutaj na jakiś czas po prostu odłożyć. I to jest ta wielka, wielka obawa.
Zapowiadające się ceny spadkowe nawozów wróżą, że może być coś lepiej, ale znów zapowiadające się ceny spadków płodów rolnych nic kolorowego nie sugerują. Paliwo ma też być wysokie, także raczej bez zmian będzie większych. Ale myślę, że koniec roku przy, przyszłego, koniec przyszłego roku będzie troszkę lepszy niż koniec tego roku, ponieważ no taką mam nadzieję, no i życzę wszystkim rolnikom, żeby, żeby również mieli taką nadzieję.